Dokładnie w tej chwili rozdzielają się linie czasu.
Вierszem. Крах временных рамок вызывает всевозможные потрясения как снаружи, так и внутри.
Witam, drodzy słuchacze i abonenci kanału Żiciel TV. Kontynuujemy temat, który powoduje dziś największą bolesność.
Некоторые сообщают, что больше не могут ориентироваться в повседневной жизни, другие даже думают, что сходят с ума.
Załamanie ram czasowych wywołuje wszelkiego rodzaju wstrząsy, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz nas.
Но это совершенно нормально. Помните, одно время очень часто обсуждался эффект Манделы.
Niektórzy informują, że nie potrafią się już odnaleźć w codziennym życiu.
Одни люди говорили, что тот фильм или мультфильм, или какая-либо реклама, песня заканчивалась вот так, и они это ясно помнят, и даже некоторые приводили определенные тексты.
Innym się wydaje nawet, że tracą zmysły, ale to całkowicie normalne. Kiedyś bardzo często dyskutowano o efekcie Mandeli. Niektórzy twierdzili, że dany film lub kreskówka lub jakaś reklama czy piosenka kończyła się tak i tak i oni to wyraźnie pamiętają jako dowody, nawet cytowali pewne teksty.
Другие же люди совершенно по-другому помнят выше приведенные примеры и приводят свои доказательства своей правоты. Почему это происходит?
Inni ludzie pamiętali powyższe zupełnie inaczej i poddawali własne dowody na to, że mają rację.
Причиной путаницы стал разрыв всех временных линий в точке сближения. И это именно то, где мы сейчас находимся.
Dlaczego tak się dzieje? Przyczyną zamieszania jest pęknięcie wszystkich linii czasu w punkcie zbieżności i właśnie w takim miejscu teraz jesteśmy.
Из-за смешения такого количества реальностей наша временная линия начала делать то, чего временная линия не может делать в долгосрочной перспективе, а только то, что в очень краткосрочной перспективе она поглощает все рухнувшие возможности, все потенциалы, все эти рухнувшие временные рамки, которые встретились в одном и том же пространстве.
W wyniku zmieszania się takich ilości rzeczywistości nasza oś czasu zaczęła czynić coś, czego nie jest w stanie czynić w dłuższej perspektywie, lecz tylko to, co w bardzo krótkiej perspektywie pochłania wszystkie możliwości, które się rozpadły.
И все эти аргументы, какими бы бессмысленными они ни были, теперь всплывают на поверхность в новой форме.
Ona pochłania wszystkie potencjały, wszystkie te zniszczone ramy czasowe, które spotkały się w tej samej przestrzeni.
Когда реальности встретились в точке сближения, возникла путаница, потому что они разделились.
I wszystkie te argumenty, bez względu na to, jak bardzo by nie miały sensu, teraz wypływają na powierzchnię w nowej formie.
Теперь мы достигли этого нужного игольного ушка.
Kiedy rzeczywistości spotkały się w tym miejscu zbliżenia, to powstało zamieszanie, ponieważ one się rozdzieliły.
И нас сжимают, сжимают, сжимают только для того, чтобы мы прошли через него и разделились на две временные линии.
W tej chwili osiągnęliśmy to sławne ucho igielne i jesteśmy bardzo mocno ściskani, abyśmy przeszli przez to ucho i rozdzielili się na dwie linie czasu.
На данный момент кажется, что мы имеем дело с двумя совершенно разными энергетическими потоками. Один поток идет в пятой плотности, другой в четвертой.
W tej chwili wydaje nam się, że mamy do czynienia z dwoma zupełnie różnymi potokami energii.
По мере того, как это происходит, оба потока становятся все более и более разные.
Jeden potok płynie do piątej gęstości, a drugi do czwartej.
В результате люди даже внутри семьи или среди своих старых друзей часто перестают друг друга понимать, как будто они живут в двух разных мирах, хотя и говорят на одном языке и живут порой в одной квартире и спят вместе.
W miarę postępowania tego procesu oba potoki coraz bardziej się od siebie różnią. W rezultacie ludzie nawet w rodzinie lub wśród swoich starych znajomych często przestają się wzajemnie rozumieć, tak jakby żyli w dwóch różnych światach, pomimo tego, że mówią tym samym językiem i czasem żyją w tym samym mieszkaniu lub razem śpią.
Это типичный симптом разделения временной линии. Мы имеем дело с разделением на два мира. Один путь ведет на нижний уровень реальности, которому не будет больше места на Земле.
Są to typowe symptomy rozdzielania linii czasu.
Поскольку
Mamy do czynienia z podziałem na dwa światy. Jedna ścieżka prowadzi na niższy poziom rzeczywistości, dla której już nie ma miejsca na Ziemi, bo Ziemia jest w stanie pomieścić tylko piątą gęstość i wyższą. W przyszłości piąta gęstość stanie się najniższą częstotliwością, która może tutaj istnieć. Innymi słowy, wszystko, co jest poniżej piątej gęstości, nie będzie mogło pozostać tutaj. Oznacza to, że Ziemia powróci do swojego pierwotnego stanu Edenu, którym kiedyś była. To była perła kosmosu, planeta piątej gęstości przed upadkiem, który rozpoczął się od Lemurii, a później miał swoją kontynuację na Atlantydzie. Potem świadomość upadła. W tej chwili Ziemia jest podczas procesu odradzania się. To przede wszystkim kontrolerzy fałszywej matrycy nie chcą utracić swojego ukochanego dziecka, nie chcą zrezygnować ze swojego marzenia o fałszywej macierzy, która jest fałszywą rzeczywistością. Fałszywy Matrix imituje organiczny, pierwotny świat stworzony przez Boga i manipuluje całą ludzkością, wykorzystując fałszywą rzeczywistość. Fałszywy Matrix nie istnieje tak sam z siebie. Jest to stworzenie archontów, a archonci chcą go zachować. To jest ich źródło paliwa. Oni nie są w stanie tworzyć, oni umieją tylko powtarzać, umieją wykonywać kopie. A my w tej chwili jesteśmy swego rodzaju kreatywnymi zwierzętami, stwarzającymi rzeczywistość w swoim imieniu i przysparzając sobie przy tym wiele cierpień. Władcy fałszywej matrycy jak dotąd nie są gotowi się poddać. Z drugiej strony jest jeszcze jedna grupa, która nie jest gotowa na przejście stopień wyżej, ponieważ oni potrzebują dalszego procesu uczenia się. To oznacza, że obie grupy spadną na niższy poziom rzeczywistości. Dla Ziemi nie jest to problem, ale prawdopodobieństwo, że będzie stworzony nieprawidłowy Matrix, jest bardzo małe. Ma miejsce tak mocne rozpuszczenie tej rzeczywistości, rozpuszczenie możliwości nowej fałszywej macierzy, że ja wierzę, że ona więcej się nie odrodzi w piątej gęstości. Ponieważ znajdujemy się w punkcie wzajemnego zbliżenia, to dzieło nosicieli światła w piątej gęstości stopniowo zaczyna ujawniać widoczne rezultaty, bo niższe poziomy, niższe częstotliwości zaczynają się rozpuszczać. Innymi słowy, ustanowienie kolejnej fałszywej matrycy będzie niemożliwe. Ta fala jest zbyt duża I wynik będzie taki, że dowolna fałszywa macierz, a te fałszywe macierze nadal jeszcze istnieją i jest ich wiele, upadną w miarę naszego wznoszenia się. W galaktyce istnieje duże zainteresowanie dotyczące naszego planetarnego wzniesienia się. To jest jeden z powodów, dla których wszyscy pracownicy światła w obecnej chwili otrzymują duże wsparcie z zewnątrz. A ludzie, którzy wybrali opcję niskiej częstotliwości, w punkcie wniebowstąpienia zostaną włączeni do już istniejącego świata. Albo do świata fałszywej matrycy, albo do świata czwartej gęstości. W przeszłości rzeczywistość była konkretna i absolutna, ponieważ ludzie nie mieli prawa głosu, nie mieli wielu alternatyw i mało mocy twórczej. Teraz mamy dużo mocy twórczej, a to oznacza, że możemy zacząć po trochu, a następnie całkowicie rekonstruować swoją rzeczywistość i to, co nas otacza. Mamy także wiele sił twórczych. Dolny poziom obecnie się zapada i fragmenty fałszywej matrycy będą teraz widoczne dla wszystkich, bo podnoszą dużo pyłu. W przyszłości najniższym poziomem będzie świat czwartej gęstości, oferując dobrą możliwość rozwijania się bez ingerencji mającej złe zamiary oraz bez manipulacji. W przyszłości na Ziemi będzie istniała piąta gęstość, rzeczywistość piątej gęstości. Ona będzie przypominać ten pradawny Eden, który niegdyś straciliśmy. Wchłoniemy wszystkie zanieczyszczenia i przekształcimy je w czyste światło. Wszystko to będzie konsekwencją wzniesienia się. Nie będzie żadnych toksycznych pozostałości ani zanieczyszczeń. Będą to tylko wspomnienia, ponieważ będziecie pamiętać swoje poprzednie życie. Nadal będziecie nosić imię i wyglądać tak jak dawniej, ale po wzniesieniu, po przejściu staniecie się młodszą wersją samych siebie. Czyli że wzniesienie się, transformacja będzie oznaczała kompletną restrukturyzację naszego ciała. Dowodem numer jeden jest zorza polarna, którą obserwować można już na tych szerokościach geograficznych, gdzie dawniej jej w ogóle nie było. To wskazuje, że pole magnetyczne Ziemi jest coraz słabsze, co oznacza, że docierają do nas kolejne burze słoneczne, fale światła słonecznego i światła kosmicznego. Gdy kosmiczne światło trafia na Ziemię, to gęstość fałszywego matrixa zaczyna się topić.
Drugi znak jest taki, że wielu ludzi już zaczyna widzieć pewne oznaki piątej gęstości.
Их биографий, либо будущих событий, которые с ними могут произойти.
Pojawia się u nich pewna wrażliwość, przewidywanie lub coś słyszą.
Третий признак – это искусственная виртуальная реальность, метавселенная, дополнительная реальность, в которой человечество будет жить в будущем, поскольку планируется слияние с искусственным интеллектом.
Zdarza się, że przychodzą do nich w snach zmarli albo ci ludzie, z którymi mieli oni kontakt w poprzednim życiu.
Четвертый симптом вознесения, о котором говорят сейчас очень многие, проявляется у людей как головные боли, тошнота, головокружение, общая слабость.
Oni czują nowe impulsy i czasami znajdują jakąś część biografii nieznajomych ludzi lub przyszłych wydarzeń, które im się mogą przytrafić. Trzeci znak to sztuczna wirtualna rzeczywistość, metawszechświat, dodatkowa rzeczywistość, w której ludzkość będzie żyć w przyszłości, ponieważ planowane jest połączenie ze sztuczną inteligencją.
Это симптомы, которые часто появляются у людей, которые находились долгое время вблизи электромагнитных частот, например, возле мачт 5G. Некоторые люди очень чувствительны, и поэтому эти симптомы у них проявляются ярче.
Czwarty objaw wznoszenia się, o którym mówi teraz wielu ludzi, objawia się jako bóle głowy, nudności, zawroty głowy, ogólne osłabienie.
Они выходят, приходят. Эти симптомы вызваны электромагнитными полями. Но все это бросает нам вызов.
Są to objawy, które często pojawiają się u ludzi, którzy przez długi czas przebywali pośród częstotliwości elektromagnetycznych, na przykład blisko nadajników 5G.
Это трамплин, который позволяет нам идти еще дальше, еще быстрее и подняться еще выше. Тем не менее, контролеры ложной матрицы воспользуются возможностью помешать вознесению как можно большего числа людей, чтобы удерживать их в ролях жертв.
Niektórzy ludzie są bardzo wrażliwi i dlatego te objawy pojawiają się u nich dużo wyraźniej. Te symptomy przychodzą i odchodzą.
Вот почему сейчас очень важно держать глаза открытыми, чтобы вовремя распознать ловушки контролеров.
Objawy te są spowodowane działaniem pól elektromagnetycznych, ale to wszystko stanowi dla nas wyzwanie. To jest dla nas trampoliną, która pozwala nam pójść jeszcze dalej, jeszcze szybciej i wznieść się jeszcze wyżej.
Вот такое сообщение от медиума Карика я хотела озвучить вам сегодня. Подписывайтесь на наш канал, чтобы ничего не пропустить.
Tym niemniej kontrolerzy fałszywej matrycy korzystają z okazji, aby się wtrącać w proces wznoszenia się jak największej liczby ludzi, aby utrzymać ich w rolach ofiar.
Ставьте пальцы вверх, чтобы как можно больше людей смогли ознакомиться с этим важным материалом. Я благодарю всех спонсоров канала, благодаря вашей поддержке я могу записывать новые ролики, и, как всегда, вы увидите этот материал самыми первыми.
Dlatego teraz bardzo ważne jest, aby mieć oczy szeroko otwarte, aby w porę rozpoznać pułapki kontrolerów. Oto wiadomość od medium Karika, którą chciałam wam dziś przekazać.
Давайте обсудим это сообщение от Карика. Возможно, у вас проявились эти симптомы, возможно, вы с ним не согласны, а возможно, вы увидели какие-либо другие, поделитесь с нами, пожалуйста, ими.
Subskrybujcie nasz kanał, aby niczego nie przeoczyć, dajcie kciuk w górę, aby jak najwięcej ludzi mogło zapoznać się z tym ważnym materiałem.
Поэтому я, как всегда, жду вас в комментариях под видео.
Dziękuję wszystkim sponsorom kanału, bo dzięki Wam wychodzą nowe filmy na kanale Żiciel TV, a także dziękuję wszystkim, którzy rozmyślają i dzielą się swoimi refleksjami.
Всего доброго, здравия и берегите себя.
Tak więc jak zwykle czekam na Was w komentarzach pod filmem. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i dbajcie o siebie. Kończy tradycyjnie autorka. Ja, przekładający ten tekst, michalxl600, dołączam się do tych słów i kłaniam się nisko wszystkim darczyńcom. Pod filmem lub na blogu Słowiańska Kultura można znaleźć narzędzia to umożliwiające.